Jak kupić zdrowie za 10 tysięcy? Wszyscy dookoła mówią o bankach, lokatach, finansach. Dlatego dziś poruszę temat inwestycji. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, za ile można kupić zdrowie i w jakiej walucie najbardziej się to opłaca? Pewnie nie zdziwię cię, jeżeli powiem, że nie wiem, ale mam na to pewien sposób. Wystarczy, że zamienisz jazdę samochodem, czy grę na komputerze lub shopping na codzienny Nordic Walking. Weź kijki i każdego dnia pokonaj około 10 tysięcy kroków. Czy 5 kilometrów to aż tak dużo? Zdrowie to najlepsza inwestycja bez ryzyka, belek oraz ukrytych kosztów. Jeżeli chcesz je poprawić, uprawiaj Nordic Walking również w zimie. Zapraszam do kucia formy z Kowalem. Miłość, pokój, Nordic Walking.